Witam Państwa. Księga Rodzaju Ludzkiego, tom trzeci, rozdział drugi, od 9 do 12 wersu. Ewa rzekła: znam ziemię i plon z niej wyrosły, każde dziecko jest szczęściem i skarbem. Jednak masz rację, jeden łan ziemi może wyżywić 10 ludzi, lecz setki nie sposób. Albo może trzeba wpisać niepodobna. Bo zmienimy to. Udaj się na pobliską górę, tam bliżej niebios i proś Pana o radę. Dobra, słuchajcie, w związku z tym, że mi ten face, filmik tam z Iranem usunął, a to nagramy drogi. Nagramy drogi, słuchajcie. Iran. No jako widzicie, geopolityk, w zasadzie jeden z nielicznych tylko, nie wiem, chyba na tym świecie. Po pierwsze tak, nie istnieje żadna wojna, ani militarna, ani gospodarcza, ani polityczna między Iranem a Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej, żeby była jasność, nie istnieje. To wszystko, co jest pokazywane teraz w mediach nazistowsko-komunistycznych i wszelkiej maści, również na YouTubach, na kanałach i tych wszystkich wywodowców, jest to jeden wielki blef, bzdura dla motłochu, jak wiecie. Natomiast dlaczego tak jest? Może zacznijmy, bo nie, dobrze, dlaczego tak jest? Słuchajcie, w Iranie nie rządzi teraz mordercy i zbrodniarze są u władzy i byli od jakiegoś czasu. Obalili jednego bandziora, jeszcze gorsi przyszli. Jak wiemy, słynna opozycja w Iranie, to co teraz się to podaje, że tam rząd Iranu gdzieś tam jakieś podpisuje układy, czy to z ruskimi, czy z Chińczykami i tak dalej, i tak dalej. Jest to po części prawdą. Jest to tak po części prawdą i takie układy są zawierane, zwłaszcza że Chińczycy powoli otwierają się na świat, tylko że jeszcze robią to trochę, ja bym nazwał po głupiemu, po prostu tak jakby nie mają doświadczenia, tak jakby no, są zamknięci i dopóki nie zmienią systemu, to oni niewiele ugrają. Ale to nie miało być o Chinach, tylko o Iranie. Co do opozycji. Opozycja w Iranie, z tego co ja tutaj takie szczątkowe informacje widzę na YouTubie, istnieje i jest bardzo głęboko zakonspirowana. Jest z tego co tak widzę, informacje, jakie do mnie docierają, to słuchajcie, to ta opozycja nawet jest na szczeblach władzy, ale są tak głęboko zakonspirowani, że nikt nie może do nich dotrzeć. Kto jest największym wrogiem opozycji w Iranie? No to wam powiem. Nawet nie starsi bracia nad Jordanu. Ci to w zasadzie są rozgrywani i im pasuje ta gra. Natomiast największym wrogiem opozycji Iranu są Stany Zjednoczone. Oni wiedzą dokładnie, że żeby ten kraj wyzwolić spod tego terroru, jakim teraz się znajduje, To muszą mieć silnego sojusznika i takiego sojusznika, który by powstrzymał starszych braci, albo nawet nie starszych braci, w ogóle Amerykanów przed nimi. Pamiętacie słynną kwestię, to już ja, bo to jest znowu film remix, ja już to kiedyś omawiałem. Słynna kwestia Iraku. Jak George Bush, ten stary, ten tak zwany senior, ten zbój, zastosował manewr Powstania Warszawskiego. Dokładnie zrobił to samo w Iraku. Kiedy Irak się zaczął sypać, kiedy rozpoczęła się wojna w Iraku, tam była bardzo silna opozycja. Bardzo silna opozycja. I to była opozycja, powiem wam, na takiej bazie demokratycznej. Oni rzeczywiście chcieli Irak przestawić nas na takie tory wolnego człowieka, wolności, czyli odrzucenia pewnej wiary, albo nawet nie tyle odrzucenia, co zablokowania jej. Jeżeli ktoś chce tam wierzyć, to niech sobie wierzy, ale my idziemy w stronę cywilizowanego intelektualnie świata. No i to był wróg publiczny, nie żaden Husajn. I wtedy, kiedy co zrobił Bush? Bush zebrał tu swoją bandę, tam chyba i nasz uczestniczył, ten Polak, jak on tam ma, dobra, nieważne. No i oni zorientowali się, że jeżeli obalą Husajna, to do władzy w Iraku dojdzie opozycja i będą niezależnym, silnym państwem. A to już nie jest dobre, ponieważ mogą stawiać warunki Amerykanom. No co zrobili? Zrobili bardzo prosty manewr, to samo co u nas w latach 40. Ogłosili, że powstanie opozycji. My wam pomożemy, damy wam środki, broń, pieniądze, wszystko. Logistykę wam, zabezpieczymy wam wszystko. A wy rozpoczniecie bój z Husajnem, a my wam pomożemy i wygracie, przejmiecie władzę. I co się stało? Dali się nabrać. Dali się nabrać. I wyszli. Wyszli do walki, odkryli się. Tam w pierwszej fazie to nawet część armii irackiej była gotowa przystąpić po stronie Stanów, po stronie opozycji. Ale co się okazało? Okazało się, że kiedy tylko się odkryli, kiedy pokazali swoje twarze, dane, co i jak, i to, bo też mieli broń zakonspirowaną, to się okazało, że raz, że nie dostali żadnego wsparcia. Amerykanie nie dali im ale to żadnego. Mało tego, wszystkie punkty, gdzie opozycja miała dość silne, jak gdyby punkty obronne walki, przekazała natychmiast Husajnowi. Gdzie są, gdzie może skupić swoje siły, przestali walczyć z Husajnem, żeby ten się zajął opozycją. Mało tego, nawet ja patrzyłem na to ze zgrozą, to było ludobójstwo. To było ludobójstwo ze strony Ameryków. Nawet przestrzeń powietrzną zamknęli.
Tutaj nad południem Iraku, pamiętam jak oni zamknęli przestrzeń, żeby nikt nie udzielił wsparcia opozycji. No i żeby Husajn, no i tak się stało. Ci normalnie zorientowali się, że Husajn zorientował się, że ma wolną rękę, Amerykanie powiedzieli, że tak, możesz wszystkich skasować. I ta opozycja została wybita praktycznie 90, nie wiem, w 5%. To nie zdziesiątkowana, ona została wybita. Wszystkich jeszcze dostawali listy od Amerykanów, kogo mają aresztować, kto był w opozycji. A Husajn nie wsadzał ich do więzień. Zresztą są filmy, zdjęcia, co z nimi robiono. Wymordował całą opozycję. Tą nauką jest nauczony Iran, irańska opozycja. Oni wyciągnęli wnioski, jakim to przyjacielem jest Ameryka. Zresztą teraz starsi bracia z Episkopatu Polskiego chcą zrobić ten sam manewr. <laughs> Całe szczęście, że jesteśmy w NATO i w Unii Europejskiej, bo pewnie by nam zrobili to samo. Ale dobra, też odjechałem. Wracam. To samo właśnie wracam do Iranu. Irańska opozycja już na to się nabrać nie da. Niestety, dopóki nie będzie miała silnego mecenatu militarnego, jakiejś silnej, czy to byłaby Rosja. Rosja jest jeszcze, znaczy Rusy są nauczeni jednego. Chcecie walczyć o wolność, to o nią walczcie sami. Rusy dużo poświęcili, żeby się wydostać z czerwonej komuny, czego nie może im darować polski episkopat. I stoją z boku. Co do Chińczyków, znowu nie mają w ogóle logiki postępowania i dlatego tak jest, jak jest. Natomiast opozycja będzie cały czas w głębokiej konspiracji, jakiekolwiek tam akcje, nawet tego typu, że tam jakieś wystąpienia przeciwko Stanom, manifestacje. Ja jestem nawet jest przekonany, że jeżeli trzeba będzie wyjść na jakieś manifestacje tak zwane antyamerykańskie, to opozycja, która jest w opozycji do tych obecnych tego szwadronu śmierci, to ja nie wiem, jak oni się tam nazywają, tej religijnej całej akcji, to są szwadrony, co oni tam, to oni nawet w manifestacjach wezmą udział, tylko po to, żeby przeżyć i nie dać się zdemaskować. Także widzicie, moi drodzy, w kwestii Iranu, no, kiedyś się zastanawiałem, bo to już parę lat to oglądam, dlaczego na tym świecie <laughs> ala prorocy są tak unikatowi, tak jak ja. Dlaczego geopolitykę rozumieją tylko nieliczni? Wiecie, że jak ostatnio, teraz kończę już, wiecie, trochę się męczę, ale to jest ten Stary Testament, na którego mam swoje spojrzenie. I tam właśnie to byli pojedynczy goście, tylko że te ich prorokowanie to jest masakra, ale to byli pojedynczy goście, którzy tam czasami chcieli królom zwracać uwagę, żeby ci troszeczkę inaczej politykę prowadzili, bo przegrają. I to samo jest tutaj u nas w kraju. No ale tak to jest. Także Tylko tyle, rozgadałem się, ale chciałem wam zauważyć, żeby nie dać się nabrać, ani na tych mądrali z YouTube'a, z telewizji czy z radia, którzy będą opowiadali te herezyjki o jakichś tam układach. Jeszcze jedno, jeżeli już ktoś powie, że jest jakieś państwo występujące przeciwko Stanom Zjednoczonym, no to jest Turcja. Turcja to jest oszust, a ten kartofel, który tam teraz rządzi, on dąży do wojny i prawdopodobnie jest taka przepowiednia, że to Turcja rozpocznie wojnę. I oni, tylko że to będzie tak, że on rozpocznie wojnę, wojnę przegra, dojdzie do wojny domowej w Turcji. Bo tam dojdzie do wojny domowej i Turcja się rozpadnie. To te marzenia o tak zwanym imperium, <laughs> zresztą jakie to miało być imperium, to było to imperium, o którym teraz ten gość mówi, to był jeden wielki obóz koncentracyjny. Jeżeli ktoś jest, bo to są tacy pseudohistorycy, którzy się tym zachwycają. O, jakie to było, jak oni tam wspaniale, jak oni tam rządzili, jak oni tam na pięknych koniach jeździli i jakie to... Tylko jak ktoś wniknie w szczegóły o imperium tym byłym tureckim, bo oni Lechy doceniali, to też jest wielki fałsz. Kłamstwo. Kłamstwo tych pseudopolskich narodowców, którzy tacy zachwyceni są, że o, Turcja nigdy się nie pogodziła z rozbiorem Polski. To też jest blef. Ja też bym wierzyłem w ten bajer przez długi czas, dopóki troszeczkę nie wniknąłem w historię. Ale to jest jeszcze inny temat. Dobra, trzymajcie się, na razie.